Siema, to flaveron i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft na P S cztery. Tak, jest to już dziesiąty odcinek. I w dzisiejszym odcinku w końcu zbudujemy sobie jakiś porządny domek i nie będę musiał w tym się już gnieść. Ale tak, najpierw powiem, co się zmieniło, bo ostatnio dużo streamowałem i dzisiaj też będzie stream. Nie wiem, yy, około szesnastej, siedemnastej. Myślę, że tak dwie godzinki. Yy, zbudowałem sobie farmę żelaza i tak, zmieniło się bardzo dużo. Po pierwsze, no, mam najlepsze kilo w grze. Po drugie, mam tutaj automatyczną farmę kuraków, więc już mam nieskończone zapasy jedzenia. Więc już tutaj, e, tak, e, full enchant mam. To jest świetne. No i e, prawie całą zbrojkę, e, tylko że trochę uszkodzoną, nawet bardzo. No i tak, e, już ogarnąłem sobie... A i tak, jeszcze mam tam villagera z mendingiem, ale to, to nawet nie pamiętam, w którym to domku było, nie chcę mi się teraz szukać. I tak, e, ogarnąłem sobie już miejsce, w którym zbudowałbym sobie taką bazę, taką w... powiedzmy sobie, no, takie, no, taką po prostu jamę czy coś. Tu będzie wejście, yy, to się wykopie. Tak, tu będzie takie wejście, brama, tu będzie yy, taki mechanizm fajny, to w sumie nie mechanizm, tylko takie coś wygląda na mecha-, jak mechanizm, to widziałem na Reddicie, takie kozackie, serio. Czekajcie, chwilę, tylko sobie ściszę lekko Minecrafta, o. Dobra. I tak, y, jeżeli spodobał się ten odcinek, oczywiście zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteś nowy na tym kanale, to zasubskrybujcie go razem z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. Dobra. Najpierw, yy, bo nie mam w ogóle drewna, mam dwanaście tych desek. Najpierw musiałem sobie drewno pozbierać, ale do tego potrzebuję siekierki, bo to żelazno nie mam zamiaru kopać. Więc sobie, y, zrobię sobie diamentową, mam pięć akurat diaksów. To będzie tak... Yy, a, badyle najpierw, badyle, badyle. Gdzieś tu mam chyba. Gdzieś tu miałem masę patyków, z tego co pamiętam. O, okorowałem sobie przy okazji. Y, jeden. Ta. Nie wiem, co się z nimi stało, ale dobra. Pyk. I... siekiera. Widziałem też y, łopatę diamentową. No, tylko ponieważ ona też mi się może przydać. Ja w ogóle, no ja już mam tyle śmieci tutaj, potrzebuję magazynu. I no i tak, trzeba będzie tą sobie tą siekierkę zenchantować. Co to będzie? Wydaj ostrość cztery. Co, co, co? A, bo to są teraz ten do walki. Enchanty. Dobra, może tam jakaś wydajność wpadnie wtedy. Ja potrzebuję trzydziestego levela, no ma, brakuje mi pół poziomu. Sobie raz pykniemy. Jeszcze? No, dawać, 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 dawać. Nie ma jeszcze?
Dobra, no to trzeba to zrobić inaczej. Więcej ubijać ich nie będę, bo yy, zaraz mi się skończą, ale sobie rozmnożę, bo za to też jest dużo expa. Znaczy, nie dużo, ale trochę jest. No i ktoś sobie... No jeden brakuje mi bardzo mało, więc powinno starczyć z rozmnażania. A i tak, straciłem farmę y, krów. Bo creeper mi tam wybuchł i teraz nie chcę się to naprawiać, bo no, krowy są potrzebne tylko do enchantu, a ja go mam, bo sobie y, ukradłem biblioteczki z biblioteki w twierdzy, więc jest spoko. Dobra. Dawać mi expa. No. O, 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 ile, ile? Tyle? Serio? E, tak, to się długo ten trzydziesty level robi. Dobra, no to, to trzeba poszukać tam jakiegoś kurczaka. Trzeba wszystko poubijać. Dobra. No parę zwierząt. O, jakiś zombie jest, no to zombiego nie chcemy. To jego, ja nie wiem, gdzie on jest. Jak go znajdę, to go ubiję. Wolę ubijać takie zombiaki niż na przykład te owce, bo ja nie chcę, nie chcę łażą. Ale dobra, jak nie ma nic, no to... Ale śmierci. Dobra, ja po prostu muszę się tego pozbyć, bo nie mam w ogóle miejsca. Śmieć, śmieć. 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 Dobra, na razie tyle. Jeszcze trochę rzeczy jest, ale na razie to zostawię w spokoju. No. Jeszcze trzy zwierzaki z tego co liczę. Drugi. Tak, jeszcze jeden, jeszcze jeden zwierzak. No to tam widzę łowcę. Albo nie, dobra. Tu będzie coś bliżej na pewno. Tam nie chcę płynąć. No tutaj. To jest dużo kuraków, ale ich tutaj tykać oczywiście nie będę. O, o, co? Co coś nie stakuje? Dobra, nieważne. Dobra, jakiś zwierzok, zwierzok albo mob. Mamy krowę, mamy krowę, mamy krowę. Chodź krowa. Pyk. Co? Nie. Nie gadaj, że teraz tak mało będzie szło. Tu jeszcze jeden zwierzak. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Bo nie chcę, żeby ten odcinek za długo trwał. No tak, to jeden zwierzaczek i będzie już enchant. Mam nadzieję, że nam da jakąś wydajność, bo tak zwykłą siekierką kopać to tak słabo. Bez wydajności.
On dobra jest kurak. Ty mi dasz trzydziesty level, wierzę w ciebie, chłopie. Nie, serio. Dobra, ale ty to już na pewno dasz. O, widzicie? Za pierwszym razem zgadłem, no. <laughs> Dobra, to lecimy enchantować. No i się prześpię. Bo nie chcę tego w nocy robić, żeby mi jakieś moby głupie nie przeszkadzały. Dobra, bliżej była wydajność. Niezniszczalność, no nie no. A, słabo. Ale dobra, no. Ech, to pobiję sobie zwykłą diamentową siekierką bez żadnych, żadnej wydajności, ale no. Dobra, takie życie. No to kopiemy. Przydały się jeszcze trochę ciemnego drewna do trapdorów ciemnych, bo ja tą taką bramę, taką pseudobramę chcę zrobić właśnie z ciemnych trapdorów, bo one właśnie tak fajnie wyglądają. A dobra, posadzę się rudami żelaza. Czemu nie? Dobra, później tu jeszcze przyjdę po sadzonki, bo nie chcę, żeby tutaj żadnych drzew nie było. Żeby potem nie musiał latać pięćset kratek po drewno. No i tak, y, z tych, na pewno z brzozy, chciałbym zrobić te schodki tam. Brzoza to moim zdaniem się najlepiej nadaje. Więc tak, jeszcze tutaj dużo brzoz widziałem. Na przykład tu, tu, dobra. I najpierw, żeby to drzewo, te, te trzeba tutaj ściąć, ło. Gdzie ja biję? Te trzeba tutaj ściąć, bo y, one tutaj nie pasują. No, i to trzeba to wyrównać, bo to badziewnie wygląda. Jakoś to trzeba mniej więcej, żeby tak mniej więcej naturalnie wyglądało. No, powiedzmy, że jest dobrze. No tu jakieś... <laughs> Dobra. No i kopiemy teraz to. A nie, no serio mega wolna jest ta diamentowa siekiera. Okej. Okay. Jeszcze tutaj drzewko. Pyk. Pyk, pyk, pyk. A. <laughs> Znowu żelazo. Okej. I jeszcze tutaj jakieś drzewka zostały. Jeszcze tutaj od razu sadzonki pozbieram. Na końcu je będę sadził. Tutaj. To mi tutaj nie pasuje. Jeszcze tam brzozy tam to zetnę. Ile będę brzozy ogólnie? Nie no, brzozy na pewno wystarczy na schodki, bo schodki są tanie. Dużo schodków wychodzi z, no, z jednych, no, z, z drewna.
Dobra, na razie tyle starczy. To teraz to muszę przerobić. Jest jakiś crafting? Nie ma. Miałem, tak, miałem przy sobie, dobra. E, tak, tutaj sobie postawię. I tak. To... Yy, i... Brzozowe schodki. Ile tych mam? Serio, tylko pół staka. Nie, ale myślałem, że to serio więcej wyjdzie. Co jest? Dobra, to będę musiał jednak tutaj zrobić coś. Wow. Trzeba to żelaznym kopię. Pyk, pyk. Nie, dobra, ja to jednak muszę trochę zadirtować. Bo to za dużo tego dirta zabrałem. Dużo za dużo. Hmm. Ja, najładniejsze to nie będzie, ale to jeszcze z tym popracuję sobie. Żeby to mniej więcej naturalnie wyglądało, ale tak jak było, to nie, nie, nie. Bo to ja sobie robię właśnie tak, żeby to było tak, no, tak w takiej dolinie, takiej pseudodolinie to było, te schodki. Znowu mało dirta. Mam jeszcze jakiś dirt? Powinienem mieć. Ta. Aha, cztery. Hmm. No dobra, na razie tak zostawię. Jak to, jak to się na razie prezentuje? No, badziewnie. Badziewnie. Tu jeszcze jakiś dircioch. Stąd mogę trochę dirta wziąć. Dobra. Hmm. Nie no, ładne to to nie jest. Okej. Jeszcze tu bym zrobił ścieżkę. Ale to musi na razie porosnąć trawą niestety. No i nie, no dobra, jest... No, jest jak jest, ale nie jest najgorzej. Tu jeszcze w sumie o tak mógłbym zrobić. Ej, no tak, i tutaj trapdory. Mm, tylko to potrzebujemy ciemne drewno do tego. Mm, a z tego co wiem, to najbliższa tundra jest tam dość daleko. A nie będę tam teraz na odcinku łaził, więc... Sp- sprawdźmy, jak będą się prezentować tutaj brzozowe trapdory. Wiem, że one też są takie pełne. Bo nie są na przykład dębowe, bo one mają te dziury, a brzozowe też są pełne, więc to nie powinno być aż tak źle. Crafting. No mówiłem, tutaj jedna jak grzeczna krowa została. E, tak. Osiem. No w sumie to może starczyć, bo ja tylko chyba jeden poziom chcę zrobić z tego. Dobra, o. No chyba nie będzie aż tak brzydko, no nie, będzie. Chyba będzie. Nie, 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 nie tak, nie tak, nie tak.
O. Coś w tym... To bardziej wygląda jak drzwi do garażu niż brama. Powiedzmy tak. I tak. Serio to wygląda jak drzwi do garażu. Takie otwierane. Pyk. Pyk. Jak to wygląda? Badziew. Eee, mm, dobra, spróbuję jeszcze taki ten, no ten taki niby mechanizm zrobić. Tylko potrzebuję kamienia szlifierskiego i łańcuchów. Ja, nie, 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 nie. Dobra, to jest za brzydkie, naprawdę. Tu nie, nie ma sensu nawet tego dawać. Ja tutaj potrzebuję tych y, ciemnych. Ciemne są bardzo ładne. <laughs> Nie, dobra, tutaj też nie. To w ogóle nie pasuje. Tu lepiej już by pasowały te zwykłe. I chyba to na razie zwykłymi wyłożę. Oczywiście nie trapdorami, tylko yy, zwykłymi yy, yy, schodkami. Słowić się nie mogłem. Tak, no trochę już tego drewna mam. Nie, zrobiłem ze wszystkiego. A dobra, na szczęście nie przerobiłem wszystkich yy, pniów. A tam pół staka jeszcze zostało, więc to nawet dobrze. Okej, tak, no. Pyk. Powiedzmy, że jest brzydko. Nie wiem, nie wiem jak to ładnie. Naprawdę nie mam pojęcia, jak to zrobić ładnie, żeby było jakoś, nie wiem, tak? No taki wzorek, no nawet nie jest najgorszy. Jest zły, ale nie jest najgorszy. Tak, tak. Nie, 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 nie. Który, jak to było pierwsze? Pierwsze było dobrze. Drugie tak, tak, tak. Nie no, no. Dobra, powiedzmy, że to jest no, dużo lepiej niż z tymi brzozowymi, bo to serio, mega wyglądało jak drzwi do garażu. Yy, dobra, co tu jeszcze mogę dodać? Ja, jakby się to, to tak, tak, tak. Jak to się prezentuje? Nie, to, ej, dobra, nie, chyba, chyba wymyśliłem ładne. I to w sumie nie będzie, ej, nie, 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 to nie będzie yy, normalne takie mm, wejście do zamku. To będzie bardziej takie wejście do jakiejś nory hobbita czy coś. Ale nie wiem, zobaczymy. Yy, no, na pewno to będzie domek. Yy, dobra, tutaj zwykłe trapdory. Dębowe. Yy, a już nie mam desek. Dobra, dwa. Na razie tylko, żeby zobaczyć, czy będzie ładnie wyglądało to.
Tak. Pyk. Ej, nie, no nawet, nawet powiem wam, że nieźle. I tu jeszcze by się dało te y, glowstone. Nie, dobra, nie, to będzie ładne. To już mi się podoba. Tak, potrzebuję jeszcze dwóch trapdoorów. Pyk, pyk. A, tak, nie mam już miejsca. Dobra. Tak. Tak. A, nie trafiam, oczywiście. Bo po co? Skóra. Nieprzydatne, bewsztyki nieprzydatne, bo wolę kurczaki. Tak, co to jest w ogóle za enchant? Wydajność dwa, to to sobie na razie zostawię. Nie wiem w sumie po co mi, ale dobra. Marchewa wywalam. Redstone na razie zostawię, jabłko wywalam. Nie, to zostawiam. To jest akurat potrzebne. Nie wyjdą? Dobra, nie wyszły bloki. Yy, tak, tak. Yy, I teraz znowu... Dobra, mamy klapy, kolejne trapdory. No już się kolejna noc robiło. Szybko minęło. Pyk. Pyk. Ej, nie no. Jak, jak, czekajcie, czekajcie, jak to będą na dole wyglądały dębowe? Też myślę, że badziewnie, ale zobaczę. Wiem tylko, że te dębowe pasują właśnie do tych schodków. Tak akurat moim zdaniem wygląda dobrze. Tak? Tak. Nie, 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 to akurat chciałem zrobić bardziej... Ej, a co gdyby to, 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 całe, to, to cały ten poziom dać w właśnie na tym poziomie pół bloki? Nie, przez, na razie to skopię, tylko zobaczę, jak to będzie, ale na na tym odcinku to, tego robić nie będziemy, bo no, nie ma czasu i jeszcze musimy te półbloki robić. A to już totalnie nie ma czasu. Okej. Pyk. Yy, dirt. A, nie wziąłem w końcu. Tak, tak, tak. O nie, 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 ziomek, nie ma, nie ma. Giń. Giń. To pięterko schodów musimy rozwalić. I tutaj właśnie dać właśnie pół bloki. No w sumie nie, to byłoby nawet dosyć trochę ładne.
Tutaj by się przydały te yy, pniaki. Pyk. Pyk. Nie no, nie jest najgorzej. Tak i w sumie to, żeby było symetrycznie mniej więcej. No o tak, o, o, o i tutaj pół bloki, nie no. To będzie nawet ładne. Ale to już nie dzisiaj. Tak, jeżeli spodobał się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteście nowi, to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, żeby nic nie przegapić. No i narka.